É sem censura, eis a nova criatura. Pela rua mais escura, brilhando mais que a luz do neon. Deixa isso fluir, irmão.
Mam nadzieję, że będzie warto.
O, w końcu do nas przychodzisz, dziecię Bal. Dobrze, doszłem. Jesteś cudem z nich. Wspaniale! Ruszaj naprzód! Wejdź do groty i zadaj cios, by wypełnić swoje przeznaczenie! Zabierz łzę i nie zważaj na bestię!
A, wezmę się za to. I tak niosę za dużo. Twój przedmiot leży na ziemi. Daj mi jakąś wskazówkę. Zrobione.